Ciemne chmury nad miastem, a nad farmą jasno, kurde. A ja się śpieszę, o pierwszej w nocy wstaję, żeby, kurde, wziąć i zasiać buraczki przed deszczem. A tu huk. Mamy 13 śmigus dingus, tak? Wielkanocny. To dzisiaj śmigus dingus, czy nie? Przemysława Idy Hermanegildy. Siemano, siemano, wszystkiego dobrego wszystkim, wesołych świąt, odpoczywajcie, a ja będę robił. Także zebraliśmy się tutaj wszyscy, ażeby posiać buraczki, proszę państwa. Mamy wszystkie ćwikłowe, kurde, fajne buraki. Ciekawe ile tych nasion, ale myślę, że tyle paczek to mi wystarczy na tych, nie wiem, z 8-10 rządków, co? Są różne, dlatego będziemy siać od najwcześniejszych do najpóźniejszych. No ile są tu jakieś wczesne w ogóle. <clears throat> Ale najpierw trzeba skontrolować sytuację, bo jak wiecie, przynajmniej co niektórzy, jesteśmy w terminie dwóch wykotów. Więc różnie może być. O. I co? Powiększyła się królicza rodzina, czy spokój i cisza? Jak tam? Tutaj miała pani by się kocić, ale nie. Jeszcze chcesz poczekać? Nie ma problema. Farmer jest cierpliwy człowiek, jak nikt nie wkurzy. O, a ty? Też nie ma. U mnie coś... One ogólnie późno się chyba wszystkie kocą. Tak zauważyłem w sumie, że jak nadchodzi termin, to cisza i spokój, nic się nie koci. No. Kurde, te króliczki może by się przydało już odczepić od matki, czy jeszcze poczekać trochę. Kurde, wyrosły one szybko. Trzeba by było posprzątać. Słomy przede wszystkim im już co 2 dni dorzucam. Nie wiem, one jedzą tą słomę? Czy kurde przez ruszt szybko ucieka? No tu pełno łupin wszystkiego. Jak wam, skurczybyki, tutaj pasuje? Przenieść was czy nie? Do tej dużej klatki, do reszty. Zobaczcie, one przegoniły te chyba już, co było odsadzone z tydzień temu. Ale to od innej samicy, one mniejsze będą.
Fajny skurczybyk, jak zając. Wszystkie ładne. Polecam hodować króliki dla samej takiej, kurde, frajdy, przyjemności, relaksu. Nie jeść słomy, siano mam na takie te, na wasze takie zachcianki. Tam już cyca łapie. <clears throat> Macie sianko. A Bija, jak ty tu weszłaś? Drzwi umie już samo otwierać. Normalnie za klamkę bierze i otwiera. Wyjdź. No dobra, jak się nie okociły, to się nie okociły. Dobra, ja proszę państwa, tutaj muszę ogarnąć. A może chcecie zobaczyć, jak wyglądają teraz króliki? Księżniczki? Czy nie? Wypadałoby sprawdzić gniazdo ogólnie. Ładny, tłusty, czarny. Podobny, nie? Księżniczka taka czarna, że jej nie widać bez tego, bez lampy. A tutaj wszystkie żyją, zobaczcie, na wierzchu. A, no nie widać, flesza nie mam włączonego, ej. Ale grube. <laughs> Uuu. <laughs> Masakra. Kawał zająca, kurde. O, oczko otwiera. A który to dzień? Tydzień? Po tygodniu? Nie no, one więcej mają. Może 10. dzień się zbliża, co? Jak ktoś się nudzi, to może... O! Przepraszam, zapomniałem, żeś już pojadła. Zaraz przyjdzie następna gałązka. No, jak ktoś się nudzi, może sprawdzić, ile to ma dni. Nie ma problemu. A, zobaczcie, jak młode gałązki czyszczą z kory. Byłoby trzeba przynieść im kilka gałązek. O! Gdzie wczoraj wrzucone na wieczór? Przez noc czyste. Tutaj z tej strony jeszcze można dojść. Proszę bardzo, odwrócimy. Ach. A ty co się zastanawiasz? Ty to myśliciel, filozof będziesz. No, nie myśl, bo myśliwym zostaniesz. On się kręci, tylko patrzą, co zjeść. A ty, terrorysta, co się dobijasz? Kurde, on to siano chłonie, całe paśniki je. Zobaczcie, ale ten to ma masę. Abi, odejdź. Odejdź. Odejdź, bo ja nie wybaczę takiej straty.
Nie, to dla samiczek będzie jabłuszko. Zobaczcie, jak uszy już ładnie leżą, no teraz to kurde. On już w ogóle się prezentuje jak czempion. Będzie miał czempiona na farmie. Medal zrobimy, kurde. Puchar damy. I tyle, będziemy świętować. Czempion, czempion. Czempion! Dobra. <laughs> Dobra, bez żartów z rana robię robotę i się widzimy na polu. Piona.
Na zbiór wczesny. Ciężko mi powiedzieć, który to który. Ceryl, Alexis. Pomieszałem tutaj, ale to nic. Pierwsze rządki 2, 6 na zbiór wczesny. Później idzie ćwikłowy, burak czerwony, czerwona kula i cylindra. Dwa rządki. Dwa rządki chyba. Później Betina ćwikłowy. Jeden rządek, później wysoki plon... Kurde, a jaki to jest kier? Kier jeden rządek. Następny opolski. Raz, dwa, trzy rządki. Później burak Nestor. Raz, dwa. No to to będzie wczesny. To już też nie wiem jakie odmiany. Raz, dwa, trzy, cztery. Do końca jest wczesny. Tak więc to będzie wyglądało. Zasypuję teraz.
Ostatni rządek jeszcze wyszedł burak ćwikłowy, znaczy ten burak liściowy. Jest kawałek, raz, dwa, trzy, cztery, 5 metrów. Tyle co marchwi pewnie. No, tyle samo co marchwi. Zobaczmy, czy marchew wschodzi ogólnie. No, coś jakby już tutaj wschodziło. Być może. Nie śpieszy mi się, bo jeszcze mroźne noce będą. Minusowe. No, wschodzi. Chociaż może to nie jest marchew. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Dobrze jest. Robota zrobiona. Także pamiętajcie, chcecie być farmerami, to przed świątecznym śniadaniem ma być robota zrobiona, a tym bardziej przed deszczem, no którego dzisiaj niestety, ale nie będzie. Chmura była, przeszła gdzieś 100 km dalej. Ciekawe, czy z niej popadało ogólnie. Także lajkujcie, subskrybujcie i świętujcie. Peace.
Dostał?
Nie.
No to szukajmy dalej, no. Coś się na pewno znajdzie.
Już nie ma. Idziemy.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.